Gmina Jaworzyna Śląska trzy lata temu przygotowała duży, zwarty obszar dla osiedla przy ulicy Spółdzielczej o powierzchni około dziesięciu hektarów. Teren został podzielony na sześćdziesiąt cztery działki budowlane. Na dzień dzisiejszy zostało wolnych tylko piętnaście.
Reszta są już sprzedane, jak widać proces inwestycyjny już ruszył, ludzie się już nawet budują tutaj, prawda? Działki cieszą się zainteresowaniem, przede wszystkim z tego powodu, że są w niskiej cenie. Cena średnio, można powiedzieć, kształtuje się na poziomie około czterdziestu tysięcy netto, co jak na działki o powierzchni dziesięciu do dwunastu arów jest ceną bardzo atrakcyjną na rynku budowlanym.
Gmina jest w trakcie uzbrajania działek. Osiedle podzielone zostało na trzy kwartały. Pierwszy z nich ma doprowadzoną wodę, w tej chwili wodociągowany jest drugi kwartał, a w przyszłym roku inwestycja zostanie zakończona w całości. Równolegle do tego doprowadzana jest energia elektryczna.
Na naszej stronie internetowej w zakładce nieru-, przetargi nieruchomości są informacje o poszczególnych działkach, a ponadto bez, telefonicznie, bezpośrednio do urzędu dzwoniąc, można też dowiadywać się na, o, o wszystkim.
Duże zainteresowanie działkami wynika z dobrej lokalizacji terenów, gdyż są z dala od miasta, w zaciszu, nieopodal lasu.